I work in a family business, the greatest basketball franchise in the history of the game, the Los Angeles Waves.
Pracuję w firmie rodzinnej, największym klubie koszykarskim w dziejach, Los Angeles Waves.
And this is the story of the family that runs it.
A to jest historia rodziny, która nim zarządza.
Isla.
Mianuję cię prezesem Wavesów.
For the waves.
When I was a little girl, Daddy never believed in me, and I started to doubt myself.
Kiedy byłam mała, tata we mnie nie wierzył i sama zaczęłam w siebie wątpić.
I need you to stop because I don't care about anything.
Zlewam takie tematy.
You are the president of the Put on the hashtag warning, don't ever make a mistake.
Jesteś prezesem, nie daj plamy, to wpływa na wizerunek nas wszystkich.
It looks bad for all of us.
We're a family, sis.
Jesteśmy z tobą, bez względu na to, co mówią ludzie.
What are they saying?
Co mówią?
That you're a Nepo baby and you don't know what you're doing, but you're old, so it's like you're like a Nepo crone.
Rynsztokowe bzdury, że jesteś nepo dzieckiem, a raczej nepo dzidzią piernik.
Yeah.
Oh my God.
Nie zaglądaj na Reddita.
Don't go on Reddit unless you're going to kill yourself. You are the smartest
Jesteś z nich najmądrzejsza, choć to niewysoka poprzeczka.
Now, we're a family brand.
Nie reprezentujecie naszych wartości.
Don't represent our values.
Tata ma zdjęcia z Saddamem, ale jesteśmy dobrymi ludźmi.
Yeah, maybe there's a couple pictures of my dad with Saddam Hussein, but we are good people. Which one of you leak?
Który z was puścił farbę? Oszalałaś?
We suck.
Jesteśmy w d***ie. Jak nas z niej wyciągniesz?
I know the record is this is a winning roster, and I have a team to run, so if you'll wait,
To jest zwycięski skład. Wybaczcie, muszę zająć się drużyną. Chwileczkę, to moje biuro. Wynocha!
I shouldn't have this job.
Powinnam zostać kiepskim projektantem wnętrz, jak wszyscy moi znajomi z liceum.
I should just be a crappy interior designer like all my friends from high school. Oh, just too clean.
Namalujcie tu coś.
Smudge them up or something. Have you seen Coach around?
Jest trener?
Oh.
It's a leap of faith.
To kwestia nadziei, na którą się decydujesz. Dasz radę. Każdego kręcą ludzie z pracy, ale nie wolno dotykać tematu.
Everyone is horny for everyone they've worked with, but you don't do anything about it. Tony, you want a new backup?
Chcesz rozgrywającego? Umowa stoi. Czy ja nie wymiatam?
Am I that bitch? You are the biggest bitch.
Jak?
We are going to give the rest of the season everything we've got and make a deep playoff run.
Damy z siebie wszystko i awansujemy do playoffów.
Oh, yeah.
Z całym szacunkiem, widziałem twoje cycki w internecie, nie mogę traktować cię poważnie.
Run it, run it up, run it up.
Jutro zlot właścicieli.
Owners conference is tomorrow. How you feeling?
Might have a Xanax.
Łyknę Xanax. Lot trwa 3 kwadranse.